Witajcie w kolejnym odcinku naszego super pojebanego programu, okryta kamera, którą wszyscy widzą. O kurwa, co za bordel. Jak po wybuchu elektrowni w Czarnobylu. Jakim się karalochy zalęgną, to wezmą do pewtrok i spierdolą. O, a to nareszcie mamy kilku opierdalaczy pospolitych z Wierzchoniowa pod Jasnogorą. Witamy serdecznie. Widzę, że i wy macie niezły syf na tym swoim poletko. Można by to spokojnie założyć plantację rzepako. Na takim brodzie będzie rosł jak na drożdżach. Czy chcecie to jakoś skomentować? Opatrzcie, czyżby nasze opierdalacze wybierały się w podróż do Wyszogrodu? Studiują mapy i szykują się do podróży życia. Wyjeżdżają do zakonu siostr karmelitanek modlić się o porządek. Może Bóg im ześle siły, żeby wyplewić pleśń z ich mieszkanka. Oto ich kapsuła kosmiczna. Warunki naturalne w niej panujące są takie jak i wszędzie, czyli porównywalne do tych w szambie. A kto to może być? Ta Genowefa znalazła kawałek niezawalonej brodem płaszczyzny na tej szybie w kapsule. Wracamy do rzeczywistości. O! No i kolejny opierdalacz. Tym razem osiłuje chyba posprzątać pokoik tą szmatą przyczepioną do plescow. Jak sama się ogarnę, to pomogę, o, bo niedługo przykryje nas warstwa korzo i gówna. Noż kurwa mać. Co to za jakiś bałwan? Zamiast przyczepić se to plastrem do dupy, to będzie sopę wiązać. Ahoj wafel. Najwyżej zmarnuje się nasza ostatnia szmata wielokrotnego użytku.